Zakończyliśmy rozgrywki Żuławskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej. To był 29. sezon. Dziękujemy wszystkim organizatorom, dziękujemy sponsorom. Pan burmistrz, obecny Jacek Michalski, był jednym z inicjatorów powstania Żuławskiego Towarzystwa Sportowego i czynnym uczestnikiem jednych z pierwszych rozgrywek naszej ligi.
No słusznie zauważył pan prezes, że jednym z pierwszych rozgrywek, już nie teraz, ale mamy już 29 sezon właśnie za sobą. A skoro skończyliśmy 29. ligę, to wiadomo już, że w przyszłym roku będą jubileuszowe 30. rozgrywki, na które już serdecznie zapraszamy. Postaramy się zwiększyć trochę pulę nagród, żeby no, docenić wysiłek tych młodych ludzi, którzy tutaj grają od listopada do lutego w weekendy i sprawiają wiele radości nie tylko sobie, ale także kibicom. Dlatego serdecznie zapraszamy, prawda?
Zapraszamy, tak. Zaczynam rozgrywki Żuławskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej, początek listopad 2025.
30. jubileuszowe będzie się działo.
Wszyscy wiecie, bo jesteście młodzi, ale to już 29 edycji, czyli zaczynaliśmy w 2005 na 1995 na 1996. Zapraszam przy okazji na przyszłoroczną 30. edycję Żuławskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej, chyba najstarszej w województwie pomorskim stale grającej. Jednym z weteranów, przepraszam, że tak powiem, i założycieli, współzałożycieli Żuławskiego Towarzystwa Sportowego był w tamtym czasie i czynnym zawodnikiem również obecny pan burmistrz Jacek Michalski.
Niestety czas leci. Nie nagrywaj.
Także poproszę o dwa, trzy zdania.
Słuchajcie, ale oczywiście inicjatorem, pomysłodawcą i osobą, która od zawsze żyje Żuławską Halową Ligą Piłki Nożnej, jest Tadeusz Studziński. Bardzo się cieszę, że dalej Jest w pełni aktywny, jeśli chodzi o rozgrywki, o ŻTS, zresztą założyciel ŻTS-u i tak dalej. No ale dzisiaj nie o nas, a o was, o rozgrywkach. Ja rozmawiałem z Irkiem, że w przyszłoroczna 30. edycja to będzie dobry czas na podsumowania, na sprawdzenie, kto ile zdobył tytułów, a są takie dwie drużyny, które chyba tam mocno się wyróżniają, czyli Old Starsi i Hemako. Już teraz ciekawe, która z tych ekip więcej zebrała pierwszych miejsc. Też prawie zawsze zginął gdzieś Henio.
Gdzie Henio jest?
Jest.
Stoi. No Heniek jest z nami od samego początku.
Też od lat. I słuchajcie, słyszałem, że rozgrywki były bardzo emocjonujące, chociaż dosyć szybko się ustawiły, jeśli chodzi o pierwszą ligę. W zasadzie dzisiaj graliście tylko, znaczy nie wiadomo było 7., 8. miejsce z tego, co słyszałem, a reszta się już poukładała. To znaczy, że jakby siły drużyn były już, jakby wykazaliście się przedtem odpowiednimi skalą umiejętności. A widzę sporo znajomych twarzy. Bardzo się cieszę. Jest z nami wójt Robert Zieliński.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że już co roku będzie.
Tak jest, tak będzie, panie burmistrzu. Dzień dobry.
Cieszę się bardzo i że chętnie dołączy do grona sponsorów.
Dzień dobry. Nie mam wyjścia w takim razie.
Słuchajcie.
Okej, panie burmistrzu. Przyjemne wiadomości.
Słuchajcie, dobrze, dosyć gadania. Panie wójcie, czy pan chciałby, bo rozumiem, że Hemako wygrało znowu.
Znowu. <laughs> Cóż, tradycji stało się zadość. Gratuluję, ale mimo wszystko gratuluję wszystkim tak naprawdę drużynom i cieszę się, że mimo tego, że spóźniony jest sobota, ale bardzo pracowita. Pan burmistrz pewnie również, także z całego serca przepraszam. Gratuluję wszystkim i rzeczywiście, jeśli pan burmistrz mówi, to w przyszłym roku, w związku z tym, że Hemako wszystko zgarnia od jakiegoś czasu, to gmina Sztutowo również będzie finansowała to wydarzenie.
Podniesiemy pulę nagród.
Oczywiście. Gratuluję. Ja oddaję głos panu burmistrzowi.
Jesteśmy umówieni.
Tak jest.
Czyli przystępujemy do podsumowania. Ósme miejsce Jankowiak Elbląg. Nie ma, nie są. Siódme miejsce Wernowa również z Elbląga. Też nie ma. Szóste miejsce Young Boys drużyna.
Gratuluję, proszę przekazać gratulacje także do pana. Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Piąte miejsce Doświadczeni. Doświadczeni.
No proszę.
Proszę, gratuluję doświadczonym i zapraszamy za rok.
Proszę bardzo. Za rok zapraszamy. Czwarte miejsce KS Tuja.
Gratulujemy Tenio, niezmiennie.
Zawsze na posterunku. No i mamy teraz tak zwane pudło, czyli trzecie miejsce, Meyer Lokale dla firm.
Do szampana. Co, do Jokera? Pijemy dzisiaj? Do szampana.
A gdzie jest wasz mentor i sponsor?
Znajome twarze.
Nie mógł dzisiaj,
Też ma zapracowaną sobotę.
Panowie, nie wiem.
nie mógł dzisiaj być, bo wyjechał właśnie.
Nie, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Koniec. Dziękujemy.
Włącz się trochę, jasne.
Myślisz? No dobrze, pokaż teraz.
Drugie miejsce, Baltic.
Tak, proszę robić.
Was jest, panowie, trochę więcej, wyjdźcie.
O, jest, gratulacje.
Zapraszam. Chodźcie.
No, chodźcie. Bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Zapraszamy.
Dziękujemy.
Z drugiej strony możemy.
Oczywiście.
Gratuluję.
Gratulacje.
Gratulacje.
Cześć.
Ja się odmładzam, dzięki temu się odmładzam.
Z 15 lat
Myślę, że tak.
Gratuluję. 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 Gratuluję.
Będziemy liczyli i statystyki pokazywali w roku przyszłym jubileuszowym. Auto Kajtek Hemako Sztutowo pod dowództwem Penia
Jest, jest Mateusz.
i Mateusz też.
Gratuluję, Mateusz. Proszę. I proszę pogratulować. No, ja będę robił zdjęcie, a wy się tam.
Puchar Fair Play również drużyna Auto Kajtek Sztutowo.
To gdzie wcisnąć guzik jaki? Nie.
Bo już było. Nie, jeszcze. Gratulacje.
Jeszcze mamy nagrodę z zeszłego roku. Pamiętacie zachowanie Mateusza Fair Play? Nie pamiętam, jaki to był mecz, ale zachowanie też z doświadczonymi. Zachowanie Mateusza zdobyło uznanie organizatorów, także wręczamy zaległą nagrodę z zeszłego roku. Poproszę o duże brawa, tak?
Gratuluję. Myślę, że ważna nagroda.
Gratulacje.
No właśnie, widzisz, to się stało.
No. Dzięki od samego początku naszej Żuławskiej Halowej Ligi Piłki Nożnej jest bardzo dobra i gmina sponsoruje. No miło nam usłyszeć, że pan wójt zadeklarował możliwość wsparcia sponsoringu
Oczywiście.
Nie zapomnimy na pewno.
naszej. Nie zapomnimy,
Będę pamiętał.
tym bardziej, że będzie to 30. edycja, czyli jubileuszowa, pora na podsumowanie na przyszły rok.
Wspólne zdjęcie, nie?
Musi razem ścisnąć z
Henio? Jest to rzeczywiście kolejne zwycięstwo, ale nie z rzędu, bo w zeszłym roku niestety drugie miejsce nam się przydarzyło, ale to było zasłużone. Steve Elbląg w zeszłym roku był drużyną, która wyróżniała się walecznością, no i była nową drużyną, która sprawiła nam te drugie miejsce. W tym roku było też niełatwo, bo tak jak dzisiaj się wydarzył ostatni mecz i w tym meczu przegrana, no ale wcześniej sobie zapewniliśmy już wygraną, także takie mecze na zakończenie są dla lidera dosyć trudne, no i też troszkę tutaj mieliśmy absencji w tym meczu, no i stało się jak się stało, ale ogólnie w przekroju całej ligi daliśmy z siebie wszystko, wygraliśmy ją i z tego się cieszymy. Udało nam się też wygrać rywalizację zarówno Króla Strzelców, gdzie Mateusz Gruszecki był niewątpliwie postacią numer 1, oraz nagrodę Fair Play, która też bardzo cieszy, bo najmniej żółtych kartek. Kiedyś to u nas był dosyć duży problem. W tej chwili zawodnicy no, już szanują tą grę, możliwość spotykania się tu, no i szanują bardziej przeciwnika, co też pewnie w całym przekroju bardzo cieszy. Jest tak jakby dla nas taka no, dość duża przeciętność z tego tytułu, że no, rywalizujemy ciągle z tymi samymi drużynami i to w pewnym momencie już lekko trochę męczy zespół. No przecież też gramy od wielu lat, wiadomo, główna nasza pasja to beach soccer, ale w halówce też mamy wiele osiągnięć, też nawet w historii w 2013 roku udało nam się wygrać turniej ogólnopolski w Bytomiu, Piłkarska Polska. Na przyszły rok zastanawiamy się w zasadzie już w tym roku na jesień, czy nie wystartujemy w trzeciej lidze futsalu PZPN-u, jak również być może wypróbujemy halę w Drewnicy jako bazę do Pucharu Polski. Ale to już na jesień. W tym roku mamy ważniejsze sprawy na głowie, bo chcemy odbić się od trudnej sytuacji w beach soccerze, bo jest to nasza 20. edycja gry na najwyższym poziomie. Właśnie w 2005 roku w czerwcu rozpoczęła się nasza przygoda siódmym miejscem i w tym roku chcielibyśmy się na tym skupić, aby właśnie jak najlepiej pokazać się w rozgrywkach plażowych.
Dzisiaj macie solidne wsparcie w postaci właśnie tutaj pana wójta gminy Sztutowo. Panie wójcie, no kolejny raz może pan być ze swoich zawodników dumny.
Kolejny. Zawsze byłem dumny, jak jeszcze wójtem nawet gminy Sztutowo nie byłem, już byłem dumny ze sportu na terenie gminy Sztutowo, bo i Hemako, i oczywiście Bałtyk.
20. rocznica, tak? Beach Soccera.
To znaczy 20.
Tak, trener powiedział?
rocznica gry w Ekstraklasie.
Gry w Ekstraklasie, dokładnie, szanowni Państwo.
Na najwyższym poziomie.
A za rok, a zarazem już w tym roku rozpocznie się 30. też Żuławska Liga Halowa, tak?
Na jesień, tak.
Także życzyłbym sobie, szanowni Państwo, żeby nie tylko gmina Sztutowo, ale pozostałe gminy również dołączyły do swoich drużyn i wsparły swoje drużyny. Tak jak złożyłem deklarację, rzeczywiście od przyszłej Ligi Halowej postaramy się wspierać organizatorów, ponieważ jest to wydarzenie bardzo, bardzo ważne. Może wsparcie samorządów pozwoliłoby na to, na zmianę te, o których powiedział trener, czyli być może drużyny byłoby więcej i być może drużyny by się odświeżyły, co spowodowałoby jeszcze większą rywalizację, chociaż dzisiaj na stadionie, na hali rywalizacji nie brakowało. Ale tak, duma rozpiera cały czas. Zresztą jak Państwo widzicie.